Siemano widzowie, z tej strony Milan Play i dzisiaj zauważyłem, że przed moim domem jest działka do kupienia. Więc dzisiaj sobie kupimy tą działkę. Właśnie ona jest tu. Tu jest. Właśnie ktoś ją sprzedał. Zobaczcie. Ona kosztuje właśnie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 staków. Dobra, zobaczcie. O kurde, milionów, ale słuchajcie. Sprzedam tę działkę. Dobra. Czekajcie, coś wam. O, dobra, czekajcie, bo muszę. Dobra, lecimy dalej. A dobra, muszę tak coś. I tu musimy wrzucić te szmaragdy, no nie? Powinno się coś stać chyba. No nie. Jezu, co jest? Co jest? A, dobra, widzowie, to po prostu ta skrzynka znikła, ale wiecie. Dobra, dobra, czekaj. Tu mamy wejście. Czekajcie, bo mi się tutaj przycisk tak zbagował. Dobra. Dobra, ale dzisiaj potwierdziłem, że ten dom... Dobra, czekajcie, bo mi celownik przeszkadzał. O. No bo mi no wiecie. Chciałem po prostu zbudować ten dom, wiecie z czego. A sobie wybierzemy, jakiego bloku to będzie w ogóle. No i patrz. Dobra, tu szukamy bloku. Na pewno nie z wełny, bo nam spalą villagery, bo oni lubią palić rzeczy. Jednego już mechanizmem w kosmos wyrzuciłem, ale dobra, szukamy tego. Okay. Dobra, dobra. Nie to. Czekajcie, bo tu taki blok był. Dobra, wiecie w co? Niech będzie może... Dobra, lecimy dalej. Dobra, wiecie co? Nie, na razie nie będziemy wybierać bloki, tylko po prostu... Czekajcie, czy ta działka czasem nie jest nikogo? A może ją sobie ukradniemy? Sorry, że tak skaczę, ale dobra. Dobra, chyba musimy to zniszczyć.
Ale słuchajcie, bo tą działkę jakiś villager tutaj, wiecie, zorganizował. No i takie tam. Takie. Dobra. Czekajcie, bo tutaj mam takie coś. A. No i dobra, niszczymy to główienko. Troszeczkę nam to zajmie, widzowie, ale musimy to szybko. Musimy zbudować domek, ale to nie będzie nasz domek, widzowie. To będzie dom. Ale dobry. Ale dobry. Ale dobry ten kurczak. Ale pycha, widzowie, ten kurczak. O, a dobra, bo ja nagrywam. Sorry, widzowie, musiałem coś zjeść. A my lecimy dalej. Musiałem sobie oto tego kurczaka ten. Zjesz. Dobra. Mochnąłem go w końcu. Trochę mój Steve zgłodniał i ja. Ale lecimy. Dobra, z tego, co myślę, to może to będzie taki domek, wiecie jaki. Możemy odwzorować domek na przykład ptysia, albo nie. Na pewno wiem, że to musi być jakiś mocny domek, a nie jakiś byle co, nie? Dobra. Widzowie, za niedługo będzie lepsza grafika. Musicie się doczekać na tej. Widzowie, możecie chwilkę poczekać. Jak wiecie, nie ma głosu. Więc zaraz to załatwię. Poczekajcie. Dwa. Po co odliczyłem, jak ono się włączyło? Dobra, widzowie. Nie obchodzi nas ta muzyczka. To tak, nie wiem, po prostu se włączyłem. Już słychać rzeczy.
Dobra, widzowie, mam pomysł. Ten dom wcale nie musi być taki, że nie będzie z wełny. Zrobimy z wełny, ale musimy coś zrobić. Ten dom, wybierzcie kolor. Żółty, zielony, jasny, niebieski, ten morski, znaczy no błękitny, no nie? Niebieski, fioletowy, wrzosowy, różowy, biały czy jasno-szary. Dobra, wiecie co? Nie będziemy robić z wełny raczej. Znowu zdecydowałem, że nie. Biorę drewno. Drewno! Drewno to powstrzyma. Dobra. Może to będzie nawet wielki dom. A więc zaczynamy, cyk. Ja bardzo lubię budować z drewna. Tak po prostu. O, dobra widzowie, słuchajcie. Ja musiałem filmik zastopować, musiałem coś zrobić. Lecimy dalej. No i cyk. Zrobimy tutaj taką podłogę, cała będzie. Cyk. Czekajcie. Ona będzie tam calutka podłoga. I jeżeli nam zajmie czas, to po prostu filmik zastopuję, no wiecie. Dla was to będzie sekundka. Dobra. Więc zaczynamy robić drzwi chyba. Drzwi, drzwi, drzwi. Wow. Drzwi będą fajne. Oj, drzwi, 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 drzwi. Dobra. To ma być porządne, a nie jakieś byle co. Ma być porządny supermarket. Dobra, cyk. Robi się takie coś.
No i cyk. O nie, źle, źle. Źle, widzowie, nam to wyszło. To miało być inaczej. Wiecie, o co mi chodzi, widzowie. Dobra, widzowie. Bierzemy tutaj, co to jest? Płotek. No nie gadaj, że on też się nie zmieści. No to ja nie wiem, co tu dać. Piszcie w komentarzach, ale może się nie da, ale dobra. Piszcie w tych komentarzach, ale co można dać? Wiem, widzowie, że to jest za bardzo niefajne, no ale wiecie. No to damy szkło. Będzie spoko. Czekajcie, bo to wyszło tak. No nie? No. No to teraz robimy szybę. Po prostu okno. Co to jest? Szyba. Pamiętajcie, nie róbcie szyb z takiego bloku jak ja. No ale musiałem taki zrobić. Dobra. To ma być takie szkło, wiecie, jakie takie wielkie. Dobra, dajemy tutaj. Cyk. Dobra, wiecie co, widzowie, ta muzyczka trochę mnie wkurza. Trochę ją wyciszymy. Troszkę tam przyciszyłem. 50% mniej. Bo tak to was chyba uszy bolą. Nie, widzowie, ja wiem, czego tutaj wam brakuje. Wiem, czego wam brakuje. Wow. Lubię tą piosenkę.
Deskami się za dobrze nie buduje. Choć dla was to jest łatwo. A no właśnie. Zostawcie subskrypcję, ale jeżeli nie widzieliście tego filmiku, tu jest basen. Dobudowałem drugą połowę, chyba nie da się obejrzeć, tak wygląda. Tam się da wchodzić. Dobra, na szybko wam tylko pokazałem. Czekajcie, bo się latać nie da. A w ogóle widzieliście kiedyś drewniany sklep? Ja nie. Ale dobra. O. Dobra, czekajcie. Dobra. Czekajcie, bo tutaj takie coś. 13, dobra. O nie. Muzyczka. Wbijajcie na kanał Sierżant Strucel. On ma zarąbiste filmy i na jednym ma tam z 1000 wyświetleń. Nie patrzałem ostatnio, ale mam z pamięci. Pewnie. Ale mówię wam, żebyście zostawili lajki, bo się obrażę. Serio wam mówię. Macie zostawić te lajki, bo nie wiem. Jak się z wami spotkam, to zobaczycie. Dobra. Mam być mocny. Kurde, wygląda, jakby były szyby wybite.
Czekajcie. Się szkło wybiło. To jest szyba. Wow, ale super ten basen. Tam jest basen. Jak chcecie, widzowie, to idźcie na basen, ja was nie zmuszam. Możecie sobie w oczach pokazać ten basen, jak będziecie gdzieś na basenie. Widzowie, coś wam powiem, bo za niedługo wiecie, co jest. A niedługo jest Halloween. A więc jak macie Halloween 30 października, znacie Halloween? Ja znam. <laughs> Każdy zna, pochodzi z Anglii. Halloween. No i Halloween jest fajny. I ja mam zamiar kogoś tak przestraszyć, tak po prostu u siebie w domu. Po prostu przestraszyć kogoś w kocu. Jeżeli wy też tak chcecie, napiszcie w komentarzu w shortsie. Ale leci. Dobra. Dobra. Tu mamy, z tego co widzę, ten. Te drewno, nie wiem, czy ona nie spleśnieje. To drewno może kiedyś się zepsuć i zgnije raczej, a nie spleśnieje. Spleśnieje to serek. Spleśniowy. Pleśniowy. Ale dobra. Nie gadajmy o tym pleśniowym serku, bo ja nie lubię. Jedynie lubię do łososia, ale tak to nie, nie przychodzę. Ale dobra.
Dobra, widzowie. Zbudujcie taki sklep u siebie. Zaraz będziemy musieli... A, słuchaj, czekaj, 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 czekaj. Widzowie, ja wam coś powiem. U mnie na mieście jest Biedronka. I już dawno była, tylko ja wam jej nie pokazałem. I ona jest ukryta i ona się pojawia i ona wreszcie się pojawiła, bo ja ją schowałem. Mam taki mechanizm i ją schowałem. W kolejnym filmie, jak nagram, no to serio wam mówię, ja wam ją pokażę. Pokażę wam Biedrę. No i jest w tym mieście. Na pewno nie myślę o mieście 3, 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 chyba same trójki. Bo tu wiecie. Poczekajcie chwilę. Dobra. Muszę to dokończyć. Dobra, czemu nie robię szybciej tego? Ja mam talent do Minecrafta, a nie do piłki. Jak coś. Tam 400. Dobra, widzowie. Jeżeli się pytacie, ile mam subskrypcji, no to 419. Właśnie ja czekam, kiedy dobijemy 500 subów. Nawet mam na URL kanału. W sumie na opisie to mam, a nie. No tam blisko URL, no i wiecie. Możecie sobie też sprawdzić nawet ile mam subów, bo chyba mam już tam z więcej, a nie.
Dobra, robimy cyk, cyk. Dobra. Dobra, mam nadzieję, że skończymy to dzisiaj. No ja nie wiem, czy... Słuchajcie, dzisiaj na pewno sprzątaliście w pokojach, bo jest sobota. No i wiecie. Jeżeli już posprzątaliście i coś robicie tam, na pewno nie kupę, no to wiecie. Możecie tam sobie obejrzeć ten film. No pewno siedzicie w jakimś wygodnym miejscu. Słuchajcie widzowie. Na pewno siedzicie w jakimś miejscu wygodnym i oglądacie ten film. No już znam innych. <laughs> No wiecie, po prostu znam. Na Ciężar Stulce, albo Antek Player, albo Antka Kurnik, albo Alano Minecraft, albo i tam tak dalej. Te kanały, które widziałem na oczach, w prawdziwym życiu. No i dobra. Musimy to trochę poniszczyć. Dobra. Ale na serio wam mówię, widzowie, ta działka była mega droga. No. Dobra, czekajcie. O kurde. Ale mi myszka lata. O, ja nie mogę. Dobra, mój Steve chyba nieźle to robi. Nieziemsko. A my zaczynamy budować, a nie niszczyć. Wszystkie ściany są skończone. Czekajcie.
Dobra, widzowie, wiecie co? Ja zastopowałem filmik i odstopowałem teraz. Zajęło mi to pół godziny, szkoda, że nie oglądaliście. Ale musiałem tak zrobić, bo to dużo zajęło. Jak zrobimy dach, to nie wiem, czy szybko pójdzie, będzie tak szybko szło jak ta podłoga. W sumie trochę szybciej, no bo musiałem jeszcze zniszczyć dirta. Ale słuchajcie, ja wam na serio mówię. Jeżeli chodzi wam o takie coś, to nie oglądajcie mnie specjalnie, żeby to zbudować, co ja mam. Tylko oglądajcie normalnie, bo nie da się, to nie jest filmik do budowania, wiecie. Pamiętajcie, że jak chcecie dołączyć na mój serwer, to macie kod pokazany. O, widzicie na ekranie. Macie pokazany. O, pokazał się przed chwilą. Przed chwilą tak mrugnął. W lewym kącie. Dobra, widzowie. Czas robić dach. No więc dobra. Dobra, mega. Dobra, czekajcie, muszę zrobić zdjęcie, oklejki. No wiecie, no taki fajny te miasto. No dobra. Widzowie, coś wam powiem. To był fajny odcinek. No i no jest fajny, no dalej robimy. Wiecie co, widzowie? Wiecie, ja sobie pozwolę skończyć na tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeżeli nie zostawiliście lajka, ani dzwoneczka, ani subika, no to teraz zostawcie, macie czas. Ale tam, gdzie patrzy Steve, to tam, o, tam, to wiecie, tam są inne filmy, ale słuchajcie. Jeżeli wam się podobał filmik, to zostawcie lajka. No bo zostawiliście, na pewno wy zostawiliście. No więc ja wam coś teraz powiem.
Jeżeli pamiętacie, co wam mówiłem, pamiętacie o Halloween, no to pamiętajcie, żeby to zrobić, bo Halloween jest fajne. No i wiecie, cukierki będziecie mieć i oglądać te filmy moje. No wiecie, takie, o, odłożę sobie lampkę. <laughs> A więc ja was żegnam, widzowie. Goodbye! Dobra, szybko, kliknij w drugi film. Serio ci mówię, szybko, szybko!